To jest gwoździk.
Tu jest goździk.
Na, nasypać?
No, rzuć dwa. Wsadź palca. Jeden. Drugi. Dobra.
Zakręcić?
Zakręcić.
Co teraz?
Teraz daj imbiru. Masz łyżeczkę?
Łyżeczką?
No, otwórz opakowanie. Dobra. I daj troszeczkę imbiru. Pomogę trochę. Tyci, tyci. A, ty tak dajesz? Dobra. Połóż nad tym, nad moździerzem. Dobra, starczy. Tyci, tyci. Damy troszkę cynamonu. On jest zamknięty. Otworzysz? Nie, tak, tak. O. Tu złap. Tu za to złap i przedrzyj. Nie tak. Złap sobie. Czekaj, czekaj, Johnny. Poczekaj. <laughs> Dobra, może być tak. Elegancja Francja. Masz tutaj. Trzymaj.
I za nieźle będziemy mieszać.
No, ale będziesz mieszać. Daj łyżeczkę. Dobra. Cyk.
Na łyżeczkę.
Czekaj. Masz tu. Tego daj łyżeczkę. Łyżeczkę. Wsadź, łyż, wsadź łyżeczkę do środka. Tu, do mnie. Do opakowania. No, weź nabierz łyżeczkę. Dobra. Ciach.
Pomieszać?
I teraz, czekaj, to daliśmy, to daliśmy, to daliśmy, to daliśmy. Teraz musisz wziąć to.
Tak.
No. I zgniatać. Dobra. No. Coś słabo. Mieszaj, mieszaj. Tak, no. No. Powolutku. Rozmieszane? Wymieszane ładnie.
Możesz ty? Trzymaj.
Trzymasz? No.
No, dobra. Ach, no, teraz to odkręcisz?
A to jest delikatnie?
Dasz radę?
Nie.
Czy ci pomóc?
Ech.
Musisz przekręcić. Trzymaj ten słoiczek. Mocno.
Ojej.
Dobra.
Łyżeczka.
Dwie łyżki poproszę.
Ale to twarde.
Twarde jest? Poczekaj. No, już mieszamy, no.
Teraz?
Tak o, patrz, Johnny, czekaj. Tak. Tak o, tak o, tak o, tak o, tak o. I teraz tak. Tak, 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 tak. No. No, elegancio.
A to, a co się robi teraz?
Czekaj. To się rozpuszcza. O.
Jak pasta?
No.
Zaraz będzie pasta?
Będzie pasta, no. Trzymaj moździerz.
A możemy jeszcze dodać?
Co?
A możemy jeszcze raz to zrobić? Możemy? Tata, możemy...
Jeszcze raz, no. Zaraz będziemy robić.
Jeszcze raz?
No.
Bo mi się podobało. A tobie też?
Mhm. Mhm.
To jeszcze raz!
No zaraz będziemy robić. Jeszcze dla ciebie zrobimy pastę poziomkową. Chcesz?
No, poziomkową. Jeszcze nie robiłam poziomków.
No.
Ale jak mi
Dobra, zatrzymaj.
ja włożę.
Trzymaj.
Teraz?
Wkładaj. Dobra. I trzymaj tu. Przelejesz? No. No. Hopa. No i dobra.
Już?
No, poszło. No. Dosypaliśmy jeszcze łyżeczkę sody,
No.
bo była słaba konsystencja, nie?
No.
Dobra, to teraz mieszaj. Druga próba. Przelewamy. No. Przelej. Trzymasz? No ja to tego wydrapię, no. Czekaj. Tak wygląda po kilku minutach w lodówce.